Cześć, dzień dobry. Przyjrzyjmy się dzisiaj, czy Rosjanie powiedzą tak energetyce odnawialnej. Jak się okazuje po ostatniej konferencji związanej z agendą zrównoważonego rozwoju ONZ, Aleksandr Worotnikow, przedstawiciel Rosyjskiej Akademii Nauk, podkreślił, jak istotną rolę może odegrać energetyka odnawialna w rozwoju rosyjskich stref podbiegunowych. Co się okazuje? 25 milionów ton węgla to jest tyle energii, ile potrzebują Rosjanie, aby zasilać właśnie tamtą część świata. Niestety, biorąc pod uwagę warunki atmosferyczne, przewożenie tego węgla tam jest bardzo trudnym wyzwaniem. Dzięki dywersyfikacji źródeł energii, a tym samym wykorzystaniu potencjału słonecznego, jaki tam jest, co się okazuje, przełożenie ilości energii generowanej przez słońce na metr kwadratowy w tamtej części świata jest naprawdę znakomite. Rosjanie mogą stworzyć nowe, rozproszone sieci, mikroinstalacje, a to może sprawić nie tylko rozwój ekonomiczny, ale również społeczny i sprawi, że więcej ludzi zechce tam zamieszkać w tym bardzo trudnym regionie. Czy to się opłaci? Czy warto? Zobaczymy. My będziemy się bacznie przyglądać sytuacji, jaka jest na wschodzie, bo jest ona po prostu fascynująca. Polecamy się gorąco i serdecznie. Świat OZE.pl.